Tak, moi drodzy, tutaj nazwa to nie jest żaden clickbait z tego odcinka. Harumi naprawdę pojawiła się w sezonie 11 i dopiero odkryłem to niedawno, a ten sezon wyszedł w 2019 roku, także no jednak <laughs> bardzo dużo czasu minęło od tego tutaj, od tej premiery tego odcinka, w którym ta Harumi się pojawiła. Mianowicie to chodzi o odcinek Najgorszy Ninja. Jest to ogólnie odcinek z tej części lodowej i jest to odcinek 19 właśnie z tego sezonu 11. Podczas gdy ninja są w krainie nigdy, Ultraviolet oraz Mechanik odkrywają, że właśnie no tutaj w ich mieście Ninjago City nie ma ani jednego ninja aktualnie, więc postanawiają to wykorzystać i chcą teraz uciec właśnie z tego więzienia, żeby po prostu no móc uciec, bo wtedy żaden ninja ich no nie złapie. No i postanawiają, że naprawdę tak to zrobią. Wychodzą przez tutaj taki tunel. Ultraviolet właśnie miała tutaj plakat i tam właśnie miała dziurę już tam przekopaną. Podczas tej ucieczki oni spotykają Fujiduffa właśnie w tych takich tunelach, tych takich w sumie bardziej takich może kanałach pod tym miastem i tam sobie właśnie opowiadają, który ninja jest najgorszy. My skupimy się na historii Ultraviolet, ponieważ to właśnie w niej pojawia się Harumi. Mianowicie jest to pierwszy odcinek, w którym mamy taką właśnie jakby wersję anime z Lego Ninjago, ponieważ tutaj właśnie od tego sezonu jeszcze tutaj było i w 13 takie właśnie tutaj nowy styl rysowania naszych tutaj postaci i w historii Ultraviolet pojawia się właśnie Harumi. Podczas tej sceny możemy zobaczyć w tle Harumi oraz Kiloa między innymi też. Nie są oni tutaj tak narysowani mega szczegółowo jak tutaj reszta bohaterów, ale tutaj możemy zobaczyć naprawdę, że to jest ona. To mamy tutaj takie właśnie proste włosy, to mamy tutaj taką grzywkę, no naprawdę wiemy, że to jest ona na miliony procent. Stoi ona sobie obok właśnie Kiloa, także tutaj właśnie możemy zobaczyć, że no jest to naprawdę ona, mimo to, że jednak ta scena dzieje się już jakby po jej tak jakby śmierci, bo jak wiemy, później ją uratował Mroczny Władca. No ale mimo wszystko ona się tutaj pojawiła i no nie zauważyłem tego nigdy wcześniej. Myślę, że chyba raczej mało kto to zauważył. Mega się cieszę, że ona tutaj się właśnie pojawiła. Naprawdę jest to mega fajny tutaj taki easter egg i tutaj fajnie, że to właśnie udało mi się ostatnio odkryć. No, więc tutaj właśnie tylko tyle wam chciałem pokazać, że właśnie Harumi pojawiła się w sezonie 11. Także dajcie mi koniecznie znać, czy wy o tym wiedzieliście. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku również o Harumi i jej wszystkich wersjach figurek. Cześć!